Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie. Prezydent Andrzej Duda i pierwsza dama przyjechali na niecodzienne wydarzenie do leśnictwa Wierzeje w nadleśnictwie Piotrków Trybunalski. Wraz z marszałkiem Grzegorzem Schreiberem oraz prezydentem Tomaszowa Mazowieckiego Marcinem Witko posadzili młode drzewa w ramach trzeciej już edycji ogólnopolskiej akcji sadzenia drzew Sadzimy. Ponad 18-kilometrowy odcinek drogi wojewódzkiej nr 713 z Kurowic do Ujazdu został oddany do użytku. Dzięki temu trasa z Łodzi do Tomaszowa Mazowieckiego została już zmodernizowana, a kierowcy mogą korzystać z jezdni o podwyższonym standardzie.
To droga na tym odcinku niezwykle wyczekiwana. 11 tysięcy pojazdów poruszających się dziennie tą drogą to już świadczy samo za siebie, że jest to droga potrzebna i naprawdę, naprawdę cieszę się bardzo, że możemy ją dopiąć do końca.
Bo stara droga była bardzo zniszczona i uciążliwa dla naszych mieszkańców i niebezpieczna. Kilkadziesiąt wypadków rocznie to był standard na tej drodze. Cieszymy się bardzo, że Urząd Marszałkowski tutaj za tego zarządu zrealizował tą inwestycję, jakże ważną.
Marszałek Grzegorz Schreiber zainicjował w Popielawach w gminie Rokiciny nowy pilotażowy program Bezpieczna jazda w Łódzkiem Senior za kierownicą. Jest on skierowany do mieszkańców województwa łódzkiego powyżej 60 roku życia. Program jest adresowany do osób z prawem jazdy. Został podzielony na część teoretyczną i praktyczną, które mają przypomnieć zasady ruchu oraz przećwiczyć je na torze.
Senior za kierownicą to hasło, za którym będą kryły się zajęcia przygotowane przez nasze WORD-y przy współpracy z policją. Mam nadzieję, że Państwo na to pozytywnie odpowiecie, że uda się nam to zorganizować i jak najszerzej dotrzeć do mieszkańców naszego województwa.
Bolimowski Park Krajobrazowy, jeden z najciekawszych i najpiękniejszych, należący do Zespołu Parków Krajobrazowych Województwa Łódzkiego, obchodzi swoje 35-lecie. Powstał w 1986 roku. Przez jego teren przepływa rzeka Rawka, która na całej swej długości blisko 100 km jest rezerwatem przyrody. Znajduje się tu także Park Romantyczny w Arkadii i Pałac w Nieborowie. Powykręcane blachy samochodów, ranni ludzie i potrąceni piesi. Z takim scenariuszem ćwiczeń mierzyli się łódzcy strażacy oraz ratownicy z Wojewódzkiej Stacji Ratownictwa Medycznego w Łodzi. Ćwiczeniom przyglądał się odpowiedzialny za służbę zdrowia wicemarszałek województwa Piotr Adamczyk.
Zatrudnimy natychmiast pracownika ze znajomością prawa i zagadnień w sieciach telekomunikacyjnych. Osoby zainteresowane zachęcamy do przesyłania CV na adres zarzad@centrum.zgierz.pl lub składania osobiście w zaklejonej kopercie z dopiskiem telekomunikacja do Biura Obsługi Klienta w Zgierzu, ulica Lechonia 2. Kontakt telefoniczny to 501 083 273 od poniedziałku do piątku w godzinach 9:15. A także zatrudnimy natychmiast operatora filmowego wraz z kamerą i samochodem. Osoby zainteresowane zachęcamy do przesyłania CV na adres zarzad@centrum.zgierz.pl lub składania osobiście w zaklejonej kopercie z dopiskiem operator kamery do Biura Obsługi Klienta w Zgierzu, ulica Lechonia 2, kontakt telefoniczny 512 100 520 od poniedziałku do piątku w godzinach 9:15.
Chcielibyśmy bardzo serdecznie zaprosić wszystkich przedstawicieli biznesu, zarówno tego najmniejszego, jak i nieco większego, do zapisywania się do udziału w forum gospodarczym, które odbędzie się w naszym mieście 19 i 20 października w nie byle jakim miejscu, bo w zrewitalizowanym obiekcie Starego Młyna. Zapisy w zasadzie są bezpłatne, wystarczy wypełnić formularz zgłoszeniowy, który znajdziemy na stronie forum.zgierz.pl i potem już system nas poprowadzi, co mamy dalej zrobić. Także raz jeszcze bardzo serdecznie chcielibyśmy zaprosić wszystkie osoby, które są związane z biznesem.
Jak rozwinąć swój biznes za granicą? Jak znaleźć, a następnie pogłębiać kontakty międzynarodowe, by realizować wspólne projekty? Na te i podobne pytania odpowiadać będą uczestnicy Zgierskiego Forum Gospodarczego, czyli dwudniowego spotkania przedsiębiorców. Organizowane przez Urząd Miasta Zgierza wydarzenie ma skupiać przedsiębiorców różnych branż, ludzi nauki, instytucji rządowych i samorządowych oraz otoczenia biznesu. Święto Przedsiębiorców. Zgierskie Forum Gospodarcze. 19 i 20 października 2021 roku. forum.zgierz.pl.
Dzień dobry, Mateusz Adamowicz. Mamy dziś środę, 13 października. Z przyjemnością Państwa zaproszę na kolejne wydanie programu lokalnego. Jak zawsze zaczniemy serwisem informacyjnym, a w nim powiemy m.in. Nowe władze w Zgierskiej Platformie Obywatelskiej.
11 października już koło Zgierz wybrało nowego przewodniczącego i mam przyjemność, zaszczyt być właśnie tą osobą.
Czy koszy na śmieci jest wystarczająco?
Problem śmieci i to powiedziałabym dużych ilości śmieci jest na tych ścieżkach takich spacerowych.
Lada chwila kończą się prace budowlane nad nową siedzibą Miejskiego Ośrodka Kultury. Wielofunkcyjna sala widowiskowa, galeria sztuki, pracownie artystyczne czy studio nagrań. Wszystko to będzie mieściło się w nowym budynku Starego Młyna, na fundamentach którego powstanie nowoczesne Centrum Kultury.
Dziś ku końcowi zmierzają prace budowlane, dzięki którym zabytkowy młyn odzyska drugie życie, stanie się nowym centrum zgierskiej kultury na miarę XXI wieku.
16 takie zamknięte spotkanie dla kultury, dla ludzi związanych z tą instytucją od lat, dla tych, którzy będą działali, będą tworzyli w tym nowym miejscu po przenosinach Miejskiego Ośrodka Kultury do Starego Młyna, po to, aby pewne koncepty, pewne nowe pomysły mogły się właśnie już w tym nowym budynku zacząć rodzić. To bardzo cenne i bardzo ważne, żeby w takim właśnie miejscu te sprawy były już omawiane i realizowane, ale na tym nie koniec, bo później przechodzimy do wielkiego wydarzenia jak dla naszego miasta związanego z forum gospodarczym, z forum, które będzie skierowane przede wszystkim do przedsiębiorczości, do przedsiębiorców. W końcu to jubileusz w tym roku dwustulecia naszej zgierskiej przedsiębiorczości, tego co spowodowało dynamiczny rozwój miasta.
Pierwszymi odwiedzającymi będą przedsiębiorcy, którzy przybędą do Zgierza w dniach 19 do 20 października. Z kolei drzwi nowego budynku młyna będą otwarte dla wszystkich od 22 października.
Najważniejsze chyba to, co na koniec, na 22-24 października zaplanowane dni otwarte Starego Młyna. Dni skierowane do mieszkańców, wszystkich mieszkańców z różnymi inicjatywami, wydarzeniami kulturalnymi, muzycznymi, ale również ciekawymi projekcjami filmów, bo przecież to miejsce będzie również temu służyło. Będzie miejscem nie tylko działalności kulturalnej, ale również będzie miejscem, w którym młodzi ludzie będą mieli okazję spędzać czas, będą mogli się tutaj, myślę, dobrze czuć i przede wszystkim znajdą swoje miejsce takie na funkcjonowanie codzienne.
Zamiast niszczejącego budynku pojawi się nowa przestrzeń stworzona do realizacji działań kulturowych i społecznych.
Wszędzie walające się śmieci to jeden z problemów XXI wieku. Nie zdajemy sobie sprawy, jakie konsekwencje dla środowiska może mieć fakt, że wyrzucimy pustą butelkę nie do kosza, a na trawnik. Czy jednak zawsze podczas spaceru możemy spotkać kosze na śmieci?
To nie przybysze z innej planety zostawiają nam bałagan. Sami nie dbamy o naszą planetę, rzucając śmieci gdzie popadnie. Nie jest to usprawiedliwienie takiego zachowania, lecz są miejsca spacerowe w naszym mieście, gdzie brakuje koszy. Dzielnice Rudynki i Proboszczewice to takie osiedla, na których jest gdzie spacerować. I o ile w centrum kosze są, tak na osiedlach, gdzie jest więcej domków jednorodzinnych, już ich nie ma. Wchodząc do lasu również widzimy puste butelki czy plastikowe opakowania. Takie zachowanie może potęgować problem, bo skoro wiele osób tak robi, to co w tym złego?
Wydaje mi się, że powinny być tutaj kosze na śmieci, dlatego że bardzo dużo ludzi tutaj przychodzi, spaceruje. No są też osoby, które dużo młodzieży jest i gdyby może widziały jakieś kosze, to może by wrzucały po prostu do koszy. A tutaj no to bez przerwy leżą jakieś właśnie śmieci. Tam głębiej też są, bo ja chodzę z psem, to też widzę.
Problem śmieci i to powiedziałabym dużych ilości śmieci jest na tych ścieżkach takich spacerowych. Ścieżka, gdzie przychodzi młodzież, biwakuje, zostawia różne odpady, czy po jedzeniu, czy po piciu i to jest problem. Więc ja tutaj może wskażę, tu jest taka ścieżka, która wiedzie od praktycznie ulicy, przejazdu przy ulicy Bazylijskiej, aż praktycznie na ten moment do budowy trasy S14. I to jest ścieżka, którą naprawdę bardzo dużo ludzi się przechadza, przechodzi na drugą stronę torowiska. Zresztą po drugiej stronie torowiska jest podobna sytuacja. Przechodzi dużo młodzieży, dużo dzieci. Siedzisz, spożywasz, sprzątnij to po sobie. Ja od kilku lat wieszam worki i co mnie denerwuje? Denerwuje mnie to, że worek wisi, a on i tak czy ona nie wrzuci do tego worka tylko 2-3 metry, 4 metry od leży puszka po napoju, po piwie czy tam po jakimś innym trunku.
Resort klimatu chce zaostrzenia przepisów dotyczących grzywny w przypadku zaśmiecania środowiska w przestrzeni publicznej. Kary mogą wzrosnąć do nawet 5000 zł. Mandat grzywny można dostać nawet za wyrzucenie peta na ulicę, których na ulicy możemy zobaczyć całą masę.
Zmiany w szeregach Zgierskiej Platformy. Ostatnie wewnętrzne wybory wyłoniły nowego przewodniczącego oraz zarząd.
W poniedziałek 11 października odbyły się wybory w Platformie Obywatelskiej Koło Zgierz. Członkowie koła w liczbie 29 wybrali nowego przewodniczącego, którym został Łukasz Wróblewski, radny miasta Zgierza. Przez ostatnie 20 lat przewodniczącym koła był Wojciech Budziarski.
11 października już koło Zgierz wybrało nowego przewodniczącego i mam przyjemność, zaszczyt być właśnie tą osobą, za co jeszcze raz wszystkim dziękuję. 23 mamy kolejny etap, także tutaj u nas w Zgierzu, w lokalu, wybory już powszechne, w stylu takim jak głosujemy w wyborach na przykład parlamentarnych.
I wszyscy członkowie z całego powiatu zgierskiego będą wybierali właśnie władze powiatowe, regionalne i będziemy wybierali przewodniczącego krajowego. Tutaj jedynym kandydatem jest Donald Tusk, więc mam nadzieję, że 100% głosów otrzyma.
Do końca października w całej Polsce będą odbywać się wybory w strukturach na płaszczyznach miejskiej, powiatowej i wojewódzkiej. W skład nowego zarządu weszli Marek Chyliński, wiceprzewodniczący, Bożena Palmowska, wiceprzewodnicząca, Sebastian Szulc, wiceprzewodniczący, sekretarzem koła został Paweł Czekalski.
Cel jest dość łatwy do określenia. Za 2 lata, 2,5 wybory samorządowe, wybory parlamentarne. Chcemy jeszcze polepszyć nasz wynik, który mieliśmy dotychczas, jeszcze więcej jakby przekonać do siebie mieszkańców, obywateli, że to, co chcemy zaproponować, programy, które mamy, że one są właśnie dla nich najlepsze.
Jak podkreśla nowy przewodniczący, członkowie koła będą wsłuchiwać się w pomysły i problemy mieszkańców.
Połączenie dusz to hasło tajemnica. Każdy może je definiować jak chce, odnosząc się do wiary czy innego duchowego uniesienia. Taki tytuł nosi najnowsza wystawa, którą można oglądać w Bibliotece Głównej. Darka Karwowskiego można znać z wielu aktywności artystycznych w naszym mieście. Urodzony w Zgierzu związany jest od lat z Miejskim Ośrodkiem Kultury. Przez wielu najbardziej kojarzony z gitarą, występuje m.in. w takich zespołach jak Snakehead czy Wytrawni. Dopiero 3 lata temu chwycił za pędzel. Połączenie dusz to jego czwarta wystawa.
My jesteśmy połączeni duszami, wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami, więc dlatego taki jest tytuł tej mojej wystawy, bo no, trzeba poznać jakby genezę tego wszystkiego, z jakiego to powodu powstaje jakby, prawda? Znaczy duszę my rozumiemy może przez pryzmat wiary katolickiej, ale to troszeczkę jest inny jakby podział tego postrzegania tego świata, przeze mnie przynajmniej i chciałbym to przedstawić no, dzisiejszym tutaj gościom, którzy się pojawią na moim wernisażu.
W swoich pracach połączył malarstwo z rzeźbą. Jak sam przyznaje, trzeba marzyć i mieć wiarę w siebie, że te marzenia mogą się spełnić. Jak podkreśla, dzięki życzliwości i pomocy wielu ludzi jego następna wystawa odbędzie się w Londynie.
My jesteśmy kreatorami naszej rzeczywistości. Jeszcze 3 lata temu byłem mało znaną osobą, w sensie jako twórca obrazów, rzeźb i tak dalej. Byłem znany jako muzyk, jestem dalej znany jako muzyk i nagle się zmieniło wszystko, bo tak naprawdę mamy marzenia, tylko boimy się ich naprawdę realizować. My kończymy na tych naszych marzeniach, marzymy, marzymy, ale naprawdę boimy się ich. Jeżeli człowiek się podda, uwierzy, ja to nazywam wiarę we wszechświat i tak dalej, to jest takie głębsze trochę, nie na parę chwili, żeby to wyjaśnić, ale jestem przykładem tego i to przykładem dla młodych ludzi, że tak naprawdę nie ma ograniczeń.
Londyn bez wątpienia jest jednym z najważniejszych ośrodków sztuki na świecie. Darkowi Karwowskiemu życzymy powodzenia i trzymamy kciuki, aby Londyn nie był ostatnim miastem Europy, gdzie będzie można obejrzeć jego pracę.
W kolejnych dniach w całym kraju będą przewijać się opady deszczu. Nie zabraknie rozpogodzeń, ale będzie chłodno. W niektórych regionach kraju w najcieplejszym momencie dnia temperatura nie sięgnie 8 stopni Celsjusza. A jak będzie wyglądała w naszym regionie? Już pod koniec tego tygodnia pogoda poprawi się i zza chmur wyjrzy słońce. Z długoterminowych prognoz pogody wynika, że ładna słoneczna aura utrzyma się jeszcze w drugiej połowie października. A jeżeli chodzi o jutrzejszy dzień, to będzie on pochmurny. Spodziewać się należy też niewielkich opadów deszczu. Będzie chłodno, bo tylko 10 stopni. W piątek również lekko może popadać, pochmurno, ale na termometrach zobaczymy już 14 stopni. Natomiast sobota ponownie przyniesie spadek temperatury o 3 kreski. Ciśnienie wysokie, bo 1019 hektopaskali. I to wszystko, co przygotował dla Państwa nasz zespół redakcyjny. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego w piątek o 16:30. Miłego popołudnia i do zobaczenia.
Zatrudnimy natychmiast pracownika ze znajomością prawa i zagadnień w sieciach telekomunikacyjnych. Osoby zainteresowane zachęcamy do przesyłania CV na adres zarzad@centrum.zgierz.pl lub składania osobiście w zaklejonej kopercie z dopiskiem Telekomunikacja do Biura Obsługi Klienta w Zgierzu, ulica Lechonia 2. Kontakt telefoniczny to 501 083 273 od poniedziałku do piątku w godzinach 9:15. A także zatrudnimy natychmiast operatora filmowego wraz z kamerą i samochodem. Osoby zainteresowane zachęcamy do przesyłania CV na adres zarzad@centrum.zgierz.pl lub składania osobiście w zaklejonej kopercie z dopiskiem operator kamery do Biura Obsługi Klienta w Zgierzu, ulica Lechonia 2, kontakt telefoniczny 512 100 520 od poniedziałku do piątku w godzinach 9:15.